Ale moi drodzy, witam serdecznie jako kobiety. Dzień dobry, Wojanka i Nubka.
Hejka, hejka!
Cześć, na razie musicie oszczędzić, możecie oszczędzić swój głos oczywiście, panie Wojanie, panie Nubku.
O, super. Ale dobrze.
Dzisiaj, dzisiaj, no wiecie, nie jesteśmy perfekcyjnymi kobietami, szczególnie, no Nubcia, nie?
E, idę sobie pogrzebać w nosie. E, e, e.
<laughs> Co? Nubek, no, dziewczyną perfekcyjną to ty nie jesteś moim zdaniem, masz rogi w ogóle jak demon, no co prawda ja mam brodę, no.
A nie!
Także no, to, to tutaj wiwatuje na perfekcyjną <laughs> dziewczynę.
Hejka!
Ale moi drodzy, dzisiaj pójdziemy do Kati i poprosimy ją, aby wzięła nas do szkoły dla dziewczyn, żeby nas nauczyła być, jak być perfekcyjną dziewczyną. Mam nadzieję, że się zgodzi i że powie nam, szczególnie Nubkowi, jak być dziewczyną, bo czasem Nubek zachowuje się,
Jak?
no, nie do końca jak dziewczyna. Jest ci bardzo zimno i nie wiesz co zrobić? Padłem na pomysł! Na pewno czapka i szalik Palion Style sprawdzą się przed zimnem. Na sklepie możecie już zamówić sobie taki piękny zestawik już teraz!
Jestem najlepszą damą!
Okej. No właśnie, ten, ten pierd na końcu na przykład byś musiał zniwelować, mi się wydaje.
E.
Widzowie, oczywiście zapraszam serdecznie na Palion Style. Taką fajną czapeczkę, szaliczek, albo płytkę, albo wiele więcej rzeczy macie na Palion Style i zapraszam serdecznie, link w opisie. Dobra, wkraczamy na Wojanowice dla kobiet, dla dziewczyn, dla kobiet, jak to, jak tak zwał. W ogóle czujecie się na dziewczynkę, czy czujecie się na kobietę?
Tym głosem to...
No błagam, nie, no chyba se żarty robisz.
O,
<laughs>
ale ja jestem super.
Błagam, nie, no to jest, to jest dziewczyna, co ty robisz?
Tak, postawmy klocki na
Co?
Ale po...
całych Wojanowicach dla dziewczyn.
Posprzątaj chociaż to, nupcia!
Obrzydliwe. Dobra, nie, naprawdę, jak ty to zrobisz przy Kati, to będzie wiadomo, że ty jesteś nubek.
Yy, jak śmierdzi!
No bo no posprzątaj to!
<laughs> Nie, zostawmy klocki, to
<laughs>
<laughs>
ptaki. <laughs>
Zostawmy klocki.
Zostawmy te kloce.
Zostawmy klocki. Dobra, no, no bo nie wiem, nie wiem co ty miałeś w głowie, no ale dobra. E, idziemy w takim razie do Kati. No bo poproś ty ją najpierw, tylko błagam, dobrze udawaj dziewczynę. Poproś ty ją, żebyś taką, że, że chcesz szkołę dla dziewczyn.
Ja jestem... A co jak kuska do Almarda?
No tak, no właśnie zrobiłeś klocka, nie? No to idź.
No dobra. Ta, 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 ta.
Te, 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 te.
<laughs> Cicho bądźcie.
Co, co?
Cicho bądźcie.
Dobra, już go.
Ta, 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 ta. Puf, wchodzę bez pytania. Cześć!
Co to było?
Hej!
Przyszedłem bez pytania do ciebie.
Hejo, hejo, witam serdecznie, Kati!
Nupcia, ale dziwny głos miałaś, Nupcia.
To ja jestem yy, Natalionka, z nami jest Tojteł!
Ej! Co?
E, Tojtolionka, Tojtalionka, Tojtalionka!
Co ty powiedziałeś? Pomyliłeś moim bratem.
Ten, Tojtalionka, tak.
Pominęłaś mnie! Pominęłaś mnie!
<laughs> Bardzo śmieszne. Dobrze, Kati, przychodzimy tu.
Dziewczyny, ja nic nie rozumiem. Ona miała jakiś dziwny głos.
Spokojnie, Kati, ja ci, ja ci to już wszystko wytłumaczę.
Masz chrypkę? Kochana, źle się czujesz?
Tak.
Może się położysz?
Nie, uważaj, bo...
To jest debil!
Uważaj! Nubcia stawia klocki aktualnie.
Jestem chora!
O, y, y, a może to posprzątasz po sobie?
Ej, nie odpowiadamy za nią.
Obrzydliwe, co? Ale właśnie, Kati, przychodzimy tutaj, widzisz, co tu się dzieje?
Obrzydliwe na maksa.
Chcemy się zapytać, jak być perfek... Kati, nie bój się, <laughs> Kati, nie bój się, bo się utopisz. Chcemy się zapytać, jak być perfekcyjną dziewczyną. Czy zabierzesz nas do szkoły dla kobiet?
No pcia posprzątałaś po sobie?
Tak, tak.
Tak, pomogę wam, ale wy nie wiecie, jak być perfekcyjną dziewczyną, przecież jesteście dziewczynami.
Jest. No tak, to popatrz, popatrz na nupcie, co tu się dzieje, no.
Ale mówiła, że się źle czuje, trzeba być wyrozumiałym.
A ty postawiłaś kiedyś klocka na środku swojego mieszkania?
<laughs> Nie.
<laughs> A ja tak.
No właśnie, właśnie.
A ja tak.
To są problemy, zabierz nas do szkoły, proszę.
Dobra, idziemy do szkoły. Dzisiaj będę nauczycielką. Słuchajcie, nauczę was, jak się zachowywać poprawnie.
Wydaje mi się, że perfekcyjną...
Ojej, no wydaje mi się, że wystarczy nie robić kloca na środku, nie?
Per... O, tak, to też na pewno, na pewno. I perfekcyjną dziewczyną to mi się wydaje, że jest... Yy, tutaj, prawda... Mm, Tojtlionka.
Ojej!
Tojtlionka. Ale to jest przedszkole, do szkoły, to jest przedszkole.
Chodźcie, dziewczyny. A, a.
Tam, tam, to jest do przedszkola chcesz nas zabrać.
Rzeczywiście.
Ja rozumiem, że jesteśmy fatalnymi dziewczynami, ale aż tak.
My ogarniamy!
No, Kati, no proszę.
Ja już mam dużo lat.
To jest bardzo przykre, chodźmy do szkoły.
Sorry, dziewczyny, chciałam was wziąć gdzieś, gdzie was nauczę od początku wszystkiego.
A, jak ta szkoła wygląda ładnie, no, no, no.
Uuu, pięknie!
Wow, ale fajnie, ale fajnie.
Chodźcie, dziewczyny.
Nupcia, zero klocków w szkole.
Ja nie stawiam klocków, ja tylko w toaletce.
Ale super flaga, dobra.
I jaka lekcja na dziś? Klasa.
Dryn, dyn, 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 dyn.
Eee.
Lekcja numer jeden.
Nupcia do pierwszej ławki.
O tak.
Ej!
Ja to nie mogę no na was patrzeć,
Do pierwszej
Ja idę do pierwszej.
no.
łapki ktoś. O, dobra. Lekcja numer jeden.
Perfekcyjna kobieta.
Nie robimy kupy na środku mieszkania.
To się dotyczy, Nupci.
Ha, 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 ty. No właśnie, chyba że ktoś się źle czuje i
Ale
A co to ja?
powinnaś...
jak się źle czujesz, to idziesz do ubikacji.
No bo...
No właśnie, powinnaś to zapamiętać, ty. Eee, no dobra, e, mogę iść do...
No nie wierzę, nie wierzę. Nie, nie, idź,
Mogę iść do
Tak, idź do
idź.
toalety?
ubikacji, idź do ubikacji.
Idę.
Ej.
Oj, e, chodźcie
Ej.
Co się stało?
zobaczyć, czego się nie robi. Niestety trzeba ją nauczyć, że...
Obrzydli...
Nie, chyba.
Trzeba ją nauczyć, że po prostu to się robi trochę wcześniej, jak się zachce.
Obrzydlistwo. Ej! Ej, gdzie ona? Ej, gdzie ona jest?
Ale mnie boli brzuszek.
Właśnie... Ale dziewczyny, tutaj...
O, i to jest kibel!
Oj, tutaj mamy kolejną lekcję.
Nie!
Chodźcie, chodźcie.
Obrzydliwe!
Jak koleżanka
Ej, to...
To nie jest kibel, ty!
się... <laughs>
Debilu!
No!
Dobra, ale jak koleżanka się źle czuje, to trzeba się nią zająć, także Natalionka, Tojczkanka, proszę zajmijcie się
Przepraszam! Nie!
Obrzydliwe.
koleżanką.
Chodź!
Zajmujemy się, hej! Idź do góry do kibla, bo to nie jest kibel.
Chodź!
No dobra, a jak się chce?
Tak. Tutaj.
No to się może. <laughs>
<laughs> No! No co ty robisz?
Cisnę!
No nie, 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 tra nie trafiła, nie trafiła.
Cisnę! <laughs> Nie mogę.
Nie trafiła. Dobrze, koniec, koniec, koniec. Idziemy do klasy. To jest za dużo, to jest za wiele.
Nie dam rady. Nie dam rady.
Uff, dobrze, Kati.
Okej. Czy lepiej się czujesz, Nubcia?
Co jeszcze?
Tak, lepiej, przepraszam.
Tak, czyli w takiej sytuacji musimy pomóc koleżance, żeby ona się lepiej poczuła, bo girls power i musimy się wspierać, dziewczyny.
Dobrze, super. Girls Power!
Girl.
Uu, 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 uu. Dobrze, Kati, co teraz?
Miałaś jakieś pytanie, Nubcia?
Nie.
Dobra.
Na szczęście!
E, lekcja numer dwa. Czy robicie sobie pazurki?
Tak, no, no, to jestem dziewczyną, więc tak.
Eee, no tego. No tego.
Zawsze warto mieć zadbane pazurki, one nie muszą mieć nie wiadomo jakich lakierów, ale zawsze dobrze, jak są, wiecie, ładnie, schludnie pomalowane
<laughs> To ja bym
No tego.
albo wypiłowane.
pomalował nutce pazurki.
Nubcia, nubcia. Nubcia, nie?
No ja to mam, ja nie mam paznokci, patrzcie, obgryzam.
Właśnie nie obgryzaj!
<laughs>
Nie obgryzaj, Nubcia.
Co? Obgryzam. Na, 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 na.
No. <laughs> Ej, ej, Nubcia to jest chłopczyca, nie?
Dobra, dobra, dobra.
Ej!
Ale to też nie jest złe, możesz być Nubcia chłopczycą, okej?
Możesz być tak, zbieramy się, bo się nauczyłem się.
Tylko...
Ej, ja chcę Nubcia, Nubcia road to modelka, proszę.
A nauczyłam, nauczyłam.
No dobra, no może być tylko <laughs> Nubcia bez urazy, ale jesteś za niska.
Zróbmy tak.
Ej, what, what?
Przepraszam. Co to było? Mam ataki agresji.
Dobrze, no czasem ma ataki. Ej, Kati, to w takim razie no pazurki można zrobić, nie? Ale co jeszcze?
Można iść do fryzjera i na przykład sobie zmienić kolor włosów albo podciąć końcówki, żeby były żywsze.
Ja tak zrobiłam.
Podciąć końcówki, mhm, okej.
Tak, wszystkie byłyście u fryzjera, więc to mamy odhaczone. Można również y, na przykład być miłym dla otoczenia, żeby wiecie, żeby dobrze się
Super. Można
Nubcia,
złączyć.
makijaż zrobić nutce.
nubcia, nubci, nubci to bym, ja bym całe włosy ogolił.
Stop, stop. Mam pytanie. Mam pytanko.
Ogoliła! A! Ła, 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 ła!
Wow, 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 wow. Mam pytanko. Jaka jest wasza ulubiona piosenka? Bo moja to skibidi dabu di dabu di dip dip.
No, dziewczyny raczej
What?
A wasza?
rzadko to jest ulubiona y, piosenka, ale może być.
A moja to jest ta, a moja to jest ta!
A dziewczyny...
Just gonna stand by you right away, wait, bunny, wait,
No that's me now. Skibidi dop dop dop. Yes, yes.
Tak zabrzmiało dziwnie, nie?
Skibidi double tip, tip, znacie?
<laughs> Nie, nie, no co, co, co?
Z kibla wychodzi. No, takie fajne.
Dobrze, okej, czyli tak, numer pierwszy, pazurki, numer dwa, podcięcie końcówki, zmienia koloru włosów ewentualnie. Ym, numer cztery.
Ubrania, schludne, ładne ubrania, żeby ładnie wyglądać, się prezentować, ale to tylko jeśli chodzi o wygląd. Wygląd nie jest najważniejszy, pamiętajcie dziewczyny. Liczy się wnętrze, a wnętrze musi być po prostu dobre, musicie być miłe.
No właśnie, chłopak, chłopak też może być, nie?
I najważniejsza lekcja, najważniejsza lekcja, wychodzimy na dwór.
Czemu, a czemu, czemu Nubcia ma pasek po, po, po P M P i ma tego, i ma ślinę na koszulce?
Bo ma wysokie, wysoki stan w spodniach, to jest cool.
A.
Idziemy dalej.
Wow, czyli ona jest modna, tak?
Znaczy teraz są modne biodrówki, więc nie, ale spoko, też jest git.
Uuu, pał, pał, pał.
Madrówki? Ej, mogę cię po...
Chodźcie dziewczyny, teraz was nauczę najważniejszej lekcji, czyli jak sadzić kwiatki, słuchajcie.
Natalionka!
Tutaj mamy drzewka, proszę każdy niech weźmie sobie po
Natalionka!
Natalionka, kto mnie woła?
drzewku.
Ja!
Jaka niewie, niewiasta mnie woła, no?
Chodź na chwilkę, muszę ci coś powiedzieć!
A, tak, idę.
No, bo to ten... No.
Baranie łbie, co ty chcesz?
Kurde, powiem tak, ostatni raz się ze mnie śmieją i z paska mojego.
<laughs>
Bo ja nie wytrzymam już tych dziewczyn.
Co ty gadasz?
A ja lubię skibidi double the dip i robię robić kupę i tyle.
Ale przecież, przecież Kati, ale no przecież, ale Kati powiedziała, że dobrze, że dobrze wyglądasz, o co ci chodzi?
No bo powiedziała, że mam pasek po pępek, a co?
No ja powiedziałem, ty młotku.
To nie wyzywaj mnie.
No przecież sobie jaja robię, no dobra, chodź, no bo. No, noob ci odbiło trochę, nie?
Nubcia, dobrze się już czujesz?
Ja by były... Tak, tak.
Dobra, sadzimy wszędzie, gdzie popadnie, bo tak robią dziewczyny.
Ale fajnie, ale
Chodźcie, chodźcie,
A co?
fajnie na mego.
jeszcze poza tym, tutaj, żeby wszędzie były.
A co, co jak te drzewko wyrośnie, to nie rozwali budynku?
Nie, tam nic nie rozwali.
Mm.
Fajnie na mego.
Już nie mam więcej kwiatków.
Dziewczyny, nasadźcie ile się da, żeby było jak najwięcej.
Już mam tyle, że nie da się więcej.
Problem w tym, że nie mam więcej.
I dziewczyny, dobra, wracamy do klasy.
Tak?
Ej, ej, ja mam pytanie.
Pani nauczycielka jest najlepsza. Mm.
Co myślicie o nubku?
No bo?
Nie, ja taki...
Nie gadamy tutaj o chłopakach.
Tragedia.
Ja nie gadam o chłopakach.
Najgorszy przykład.
Przyprowadzałem też do dziewczyn.
Najgorszy przykład chłopaka, jaki istnieje.
Dobra, mogłeś na przykład wspomnieć o palionie.
O, ten, ten to jest najlepszy akurat, no to prawda.
Debile!
Dobra, dziewczyny, czy macie może jakieś pytania do mnie?
Ty!
To może odpowiem wam coś, co chcecie wiedzieć.
No Nubcia na pewno ma.
Czy, czy... Dobra, ja mam. Ja mam pytanie. A mianowicie... Yy, co robią dziewczyny?
Aha, no świetne pytanie, naprawdę. <laughs> Dobra.
A mam pytanie.
A ty nie wiesz, że jesteś dziewczyną, Nubcia.
No, no, ja tak, ja na pewno jestem. Nie, że ten. Nie to, że nie, nie to, że, nie to, że udaję, że jestem, tylko jestem, nie?
No tak, no tak.
No właśnie.
Eee, no dobra, może ktoś inny ma pytanie.
To, to i tlionka ma na pewno.
Ja pytanie, czy, czy jakby tutaj Na przykład dziewczyna na Wojanowicach dla dziewczyn i ona by się okazała chłopakiem, to co byś zrobiła?
Zbanowałabym go od razu, od razu z miejsca, nawet bym nie spytała, co
What?
Wow.
tu robi.
Ale to tak tego?
Od razu leci ban i już nigdy nie chcę tej osoby widzieć.
Ale to, to w tym mieście, w tym mieście nie istnieje miłość.
Nigdy. Istnieje miłość, tylko koleżeńska. <laughs>
No właśnie.
Mm, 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 mm.
No to co to było moje pytanie te właśnie.
No, czyli w tym mieście nie może być chłopaków, czyli...
Jest zakaz chłopaków. Jeżeli chcecie mieć chłopaka, to trzeba iść na zwykłe Wojanowice i wtedy można mieć.
Okej, czyli tutaj po prostu jest babski raj, rozumiem. Yy, tego, yy, kobiet, jaką mają morning routine and evening routine?
Samego.
Wow, super pytanie. No to tak, dziewczyny, morning routine to oczywiście wszystko jest jak z filmu. Wstajesz rano, się przeciągasz, patrzysz za okno,
A, no dobra, dobra, yy, okej.
patrzysz za okno i, i widzisz przepiękny dzień.
O, widzę swój jacht za
Tak.
I mówisz, podchodzisz do okna i mówisz, ale dzisiaj piękny dzień.
pięćdziesiąt milionów dolarów.
Ale dzisiaj piękny dzień.
Ale, ale dzisiaj piękna sobota.
A potem idziesz do kuchni i robisz sobie poranną kawkę i sobie pijesz pomalutku tą kawkę.
No przestań. O, najlepiej pewnie Starbucks i kolanko na kolanko założyć, co?
Tak, i laptopik.
Of course!
Laptopik
Tak, kolanko na
Ale nie musi
wykonuje moją...
kolanko.
być Starbucks, może być zwykła rozpuszczalna kawka.
I...
Dziewczyny, chodźcie, patrzcie to! Co to jest? Co się dzieje?
<laughs> Dobrze!
Nie, ja nie dam rady.
Ja nie dam rady też!
Ja lubię pajączki, fajne są.
To ty go weź, ty go weź.
Pająki, ojej, ale się...
Już nie ma.
Natalianka, weź go.
Już nie ma. Wzięła, wzięłam do mojej hodowli pająków, okej?
Natalionka! Jeju, ty jesteś odważna, Natalionka!
Tak, no ja znam się na takich rzeczach.
No, pewnie... Ge...
Aligatory też składuję.
O! Aligatory?
Nie odwiedzę cię nigdy, Natalianko.
Dobrze, a teraz tak, bo jest morning routine, potem kawka Starbucks. Każda pewnie dziewczyna musi mieć, y, co? Apple laptop taki, ach, i taki clean, clean, taki serialik, serlik, Netflix, tak, i sobie oglądamy, tak.
No, nie, nie trzeba mieć Apple laptop.
Morning routine.
Nie, co ty, to jest takie zbyt...
A potem, a potem, potem robimy czekoladę, o!
O, czekoladę.
To jest bardziej wieczorna rutyna, a nie poranna.
I goferka jemy, goferka!
I tego malujemy się, tego, tego malu, malu.
To od rana Natalianka ma czas na jakieś oglądanie.
A potem bitwa na poduszki!
Hmm. Nie, dziewczyny, potem idziemy do ubikacji, robimy pielęgnację twarzy.
To jest evening. Mhm.
Potem idziemy zrobić sobie super śniadanko, najlepiej owsiankę.
Ej, ale jest...
Dobra, to wiecie co?
Uh.
I potem, i potem słuchajcie, idziecie sobie poćwiczyć, zrobić kąpiel i to jest idealna rutyna z rana.
Uhu. Zrobić kąpiel tego wieczorem tego... Yy,
No i potem wieczorem tak, wracacie do domu, oczywiście przebieracie się w wygodne ciuszki, zmywacie makijaż.
taką piżamkę pewnie w takiego miśka, nie?
Co?
What?
Piżamkę takiego misia, nie?
A, piżamkę takiego miśka może być.
Ej, gdzie? Gdzie wojanka poleciała?
Co się stało z wojanką?
Wojanka na kupanka.
What? What?
Zbieram kwiatki.
A, ale to jest... O!
What?
Fetor.
Wojankę opętało, co jest?
Dobra, kwiatki. Wiecie co? Ja idę z tej szkoły. Jak chcecie, to ja już kończę.
A, no dobra, no, no, no tak, nupcia, nupcia się nadaje tutaj na dziewczynę.
Ale jeszcze nie skończyłam z wieczorną rutyną.
Aha, no dobra. No, pa, Natalianka.
No dobrze, patrz, ej, patrz, jest idealnie wieczór, no to powiedz nam, co mamy zrobić i pójdziemy.
No właśnie mówiłam, przebieracie się w wygodne ciuszki, zmywacie makijaż, związujecie włosy i, i potem y, robicie sobie herbatkę, kolacyjkę i puszczacie serialik i jest perfect routine.
Kibidi dop.
O, no świetnie, dobrze, idziemy to zrobić w takim razie.
Dobra dziewczyny, idźcie to zrobić, to jest zadanie domowe.
Chodźcie razem, kobiety, ze mną!
Aha, tak. Juhu, juhu.
O, dobra, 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 no bo idziemy ci zrobić pielęgnację twarzy, chodź. Zrobimy ci...
Poczekaj, patrz to, patrz to.
Ja nie, nie, no błagam, <laughs> jakie nubek jest obrzydliwy.
Aha. To jest takie śmieszne.
Dobra, widzowie, nie wiem, żegnam się z wami, nubek jest obrzydliwy.